Miło znów cię widzieć, Antonio.
Ja też się cieszę. Mamy tyle do obgadania. Pewnie jesteście głodni.
Powiedz tylko, którędy do kuchni, a resztę zostaw nam, co nie, Scooby?
Racja!
Najpierw domowe spaghetti. Ej, Scooby, czy ta maszyna dobrze działa?
Chyba jest pyszotnie.
A kiedy nie jestem tu w pracy, studiuję w Akademii Sztuk Pięknych.
A jak to było z twoim sławnym przodkiem Dożą Malvolio czwartym?
Nie wiadomo. Jego skarb nigdy nie został odnaleziony. Nie możemy też znaleźć jego portretu.
Ale musiał coś po sobie zostawić.
Tylko cztery złote medaliony, takie jak ten na mojej szyi. Ale jeden z nich niedawno został skradziony.
Orientuj się, Scooby!
Mam je! Mam!
Patrzcie, krzywa wieża z pizzy!
Sprawdź, czy są pokrojone.
Się robi, Fred.
Nigdy w życiu nie jadłem tak podanej pizzy.
Trzymaj, Scooby, jest jeszcze jedna!
Mmm, pyszności!
To było świetne. Dzięki, Antonio.
Nie dziękuj mi, to zasługa Kudłatego i Scoobiego.
Antonio! Antonio! Profesor Solari cię wzywa.
To mój przyjaciel Mario. Studiujemy razem w akademii.
Mam bardzo złe wieści. Upiorny gondolier znów się pojawił. Ukradł medalion z opery.
Zostały już tylko dwa.
Kto to jest upiorny gondolier?
Spotkajmy się najpierw z profesorem. On wszystko